Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o tym, czy warto jeździć w kasku rowerowym. Więc zacznę od tego, jakie jest moje zdanie na ten temat. Także moim zdaniem każdy musi zadecydować sam. To znaczy, jeżeli jeździmy w kasku, świetnie. Jeździmy bez kasku, okej, proszę bardzo, nie ma sprawy. Nie jestem za bardzo, nie, nie staram się nie stanąć ani po jednej, ani po drugiej stronie, jakichś wygłaszać kontrowersyjnych i e, jedynych w swoim rodzaju poglądów. Zawsze potrafię spojrzeć na to z dwóch różnych stron. Dlaczego? Powiem Wam tak, że jeszcze do niedawna będę się musiał tutaj posiłkować blogiem. Pisałem o tym parę lat temu na blogu. Zacznę od tego, że ja w kasku na co dzień nie jeżdżę. W zasadzie wyciągam go z szafy jedynie na dalsze trasy, po bardziej ruchliwych drogach. Wiem, że to trochę dziwne, tym bardziej, że większe ryzyko wywrotki na rowerze jest jednak w mieście. Ale robię to dla świętego spokoju, bo do jazdy w kasku przymusza mnie moja Monika. Więc tak pisałem parę lat temu, gdzie opisywałem właśnie, czy, czy warto w kasku jeździć, czy nie. Później, stety, niestety, miałem wypadek. Spotkałem się z moim kuzynem, żeśmy się zderzyli, przewróciłem się. Nie miałem żadnego odruchu obronnego, tak naprawdę nic mi się tutaj, miałem lekki tutaj siniak na kolanie, siniak na, na łokciu, a całość przyjęła moja łepetyna. Byłem w szpitalu, miałem tam sporo czasu na to, żeby przemyśleć, czy w tym kasku jeździć, czy nie. I od tego czasu, chcąc czy nie chcąc, jeżdżę sobie w kasku z prostego względu. Kolejny raz, jeżeli sobie w głowie przywalę, no wolałbym tego nie sprawdzać, więc lepiej, lepiej już w tym kasku jeździć. I teraz powiem Wam tak, w zasadzie jako taki adwokat diabła, najpierw zacznę od takich e, punktów obronnych na rzecz kasków. Co mówią przeciwnicy kasków? Mówią tak, no bo przecież słuchajcie, mamy odruch obronny, kiedy się człowiek leci, łokciem, ramieniem gdzieś się człowiek zasłania, chroni najważniejsze głowę. Tak, w większości przypadków tak jest. Statystyki mówią, że w wypadkach, yy, gdzie z udziałem rowerzysty, rowerzysta najczęściej ulega innego rodzaju urazom. W moim przypadku, tak jak ja Wam mówiłem, łokieć, kolano, odrobinkę, ja nie miałem nic złamanego oprócz kości głowy, po prostu wszystko poszło na głowę, nie spodziewałem się tego upadku, organizm nie zareagował, jakoś nie przysłoniłem się odpowiednio. Więc to, że statystyki tak mówią, to nie znaczy od razu, że nie może nas to spotkać. Drugi argument, który poruszają przeciwnicy kasku, mówią, człowiek, gdy jeździ w kasku na głowie, pozwala sobie na więcej, jest królem szos, po prostu czuje się bezpieczniej. Więc trzeba sobie powiedzieć jasno, kask tak naprawdę nie zwiększa naszego bezpieczeństwa podczas jazdy. No to nie jest tak, że zakładamy kask, stajemy się nieśmiertelni. Kask jedynie może ochronić przed pewnego rodzaju skutkami po upadku. Nie musi, ale może. Jest taka szansa, że chociaż troszeczkę wspomoże, ale on nie daje nam żadnej właśnie nieśmiertelności, plus dziesięć do zdrowia, do życia, więc ci, którzy zakładają kask i czują się od razu pewniej dzięki temu, No to niech to może tej pewności aż takiej nie mają, ponieważ to tak naprawdę nic nie daje. O kasku tak naprawdę powinno się zapomnieć, w ogóle zakładać go na głowę i w ogóle o nim nie myśleć. Następna sprawa. Pewien brytyjski naukowiec przeprowadził badania, że kierowcy, jeżeli widzieli rowerzystę, którzy jadą w kasku, przejeżdżają obok niego bliżej. Nie no, pewnie dlatego, że mają wrażenie, o, to jest profesjonalista, jedzie w kasku, więc nie będzie jeździł zygzakiem, a to mogę przejechać koło niego bliżej. Więc powiem Wam tak, tego rodzaju badania, no ja bym, no nie darzę jakimś wielkim szacunkiem, ponieważ nie były one przeprowadzane, nie wiem, na bazie chociaż kilkudziesięciu czy kilkuset tysięcy rowerzystów. I tak naprawdę, nie wiem, no okej, ktoś może powiedzieć podświadomość, ale czy kierowca jadąc mówi, aha, to jedzie ktoś w kasku, a dobra, to go na lusterko, tam na gazetę, go, na gazetę wyprzedzę. Czy ja wiem? No powiem Wam tak, kierowcy dzielą się na inne, inne grupy, to jest w ogóle temat na inną dyskusję. Rowerzystę wszystko jedno, czy to jedzie pani, starsza pani z zakupami, czy to jedzie kolarz, powinno się zawsze omijać chociaż ten metr, czy półtora metra, odsuwać się od niego. Kolejny argument, kask nie chroni przed spotkaniem z tirem. To jest w ogóle naprawdę, to jak dla mnie zabawny argument. Oczywiście nie chroni przed spotkaniem z tirem, nie chroni przed spotkaniem z meteorytem, z urzędem skarbowym, nie chroni. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Kask nie jest rozwiązaniem na wszelkiego rodzaju bolączki i wszelkiego rodzaju możliwe wypadki, które spotkają rowerzystów. Ale słuchajcie, wystarczy, że pęd powietrza, który generuje tir, który przejedzie obok Was właśnie na gazetę, zepchnie Was do rowu, lecicie do rowu i tam potem już nie ma, że się bronił, nie bronił. W głowę można się zawsze uderzyć, zwłaszcza że w tych rowach często leżą różne dziwne rzeczy, jakieś betonowe chociażby. Więc można snuć bardzo fatalistyczne wizje, przed którymi nas kask nie uchroni. Ale kask może nas uchronić przed nawet prostymi rzeczami, nie wiem, chociażby uderzeniem gałęzi, gdzieś jadąc przez las, uderzymy gałąź i mm, spokojnie taki kask nas, nas przed tym ochroni. Także podsumowując, czy warto jeździć, czy nie warto? Jeszcze raz, tak jak powiedziałem na początku, ja nie jestem ani wielkim zwolennikiem, w sensie namawianiem, że, że namawiałbym wszystkich do jeżdżenia, ani też przeciwnikiem. Ja nie zniechęcam. Każdy niech zdecyduje sam. Dla mnie wszyscy przeciwnicy to po prostu, no, nie zgadzam się z wami, nie zgadzam się, ale też z drugiej strony nie stanę, nie będę jakimś apostołem kasków, który, który będzie was teraz nabożną czcią namawiał do tego, żeby jeździć. Dlatego też nie jestem za bardzo za obowiązkiem jazdy w kasku. Tak jak się dzieje to w niektórych krajach, gdzie wszyscy muszą jeździć w kaskę, nie wiem, tam Australia chociażby, nie jest to do końca dobre rozwiązanie. Każdy powinien sobie sam decydować, czy w tym kasku jeździć, czy nie.
Sam rozważyć to. Ja polecam, ja polecam, nie mówię, to nie, nie jest obowiązkowa sprawa, ale polecam jednak po tym już, co się naoglądałem, co widziałem w życiu różnych rzeczy, to, to sam, do mnie to nie docierało. Mówię, dobra, widzę różne wypadki, różne rzeczy się dzieją, mnie to nie dotyczy, dopóki mnie to nie spotkało, no to wcześniej miałem to po prostu gdzieś. Sam zacząłem sobie teraz w kasku jeździć i yy, oby się nigdy nie przydał, obym nigdy już nie musiał sprawdzać, czy taki kask wytrzyma, czy nie. Piszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, czy warto jeździć w kasku, czy nie warto, czy wy jeździcie. Śmiało piszcie, dyskutujmy, rozmawiajmy. Trzymajcie się, hej!